Jak to w życiu bywa, życie zaczyna się z rana od śniadania. Najważniejszy posiłek w ciągu dnia. U mnie w okresie, w którym teraz jestem, czyli okresie masowym, wygląda to następująco. Mam takie dwie fazy tygodniowe, znaczy po 4 tygodnie, gdzie przez 4 tygodnie na przykład mam śniadania tylko i wyłącznie białkowo-tłuszczowe, czyli jem na przykład boczek z jajkami, albo śniadania typowo węglowodanowe, gdzie nie zawiera moje śniadanie w ogóle tłuszczy, węglowodanowe z białkiem. Dzisiaj akurat wypadło tak w tym tygodniu, że są węglowodany, także niestety nie zobaczycie bujnej jajecznicy, chyba że za chwilę sobie przygotuję taką jajecznicę mój tutaj operator sobie, <laughs> bo ja mu na pewno nie będę gotował. O, no, no. Więc tak, śniadanie będzie składało się z płatków owsianych, po których mam turbulencję, dlatego dodaję jeszcze do nich płatków jaglanych. Do tego idzie jeszcze białko i owoce. No i to jest cała filozofia mojego śniadania, bo tutaj nie ma co kombinować. Tak jak mówiłem, no tutaj podstawą jest duża ilość węglowodanów, bo w tym momencie to leci 150 gram z samego rana. Tylko nie wiem, czy zmieści mi się tutaj w ten talerzyczek wszystko. Trzeba tak po połowie przynajmniej rozdysponować. Wiem, wiem, jestem na masie, ale mierzę. Tak, mierzę, bo chcę mieć przynajmniej na oko informację, że jedzenie, które wrzucam, jest przynajmniej zważone mniej więcej, że nie jadł jeszcze przypadkiem za dużo, bo co wtedy będzie, jeszcze urosnę za mocno. No i tak, płatków mamy no trochę ponad 100, 100, 150 gram. Zalewamy wrzątkiem, poczekamy, aż to się wszystko... No tutaj, kurwa, no co ja wam będę mówił? No filozofii wielkiej nie ma, naprawdę chyba najprostsze śniadanie na świecie, ale też najszybsze. Ale powiem wam jeszcze coś. Dzisiaj zjem to z owocami i białkiem, tak jak to jest, a zazwyczaj wiecie co robię po prostu? Walę wszystko w blender, mielę, wypijam w minutę, bebzą tak i poszedł won. I do pracy lecisz szybciutko, nie trzeba długo się pierdzielić z tym śniadaniem. Już więcej filozofii będzie na pewno przy kolejnych posiłkach, ale tak jak mówię, śniadania mam na razie takie. Za ponad tydzień wchodzę na śniadania znowu białkowo-tłuszczowe. Powiem wam szczerze, że lepiej mi wchodzą takie, no ale tak jak mówiłem, są okresy, gdzie trzeba raz tak, raz tak, gdzie bardziej kumaci pewnie skumają, dlaczego stosuję takie schematy. Śniadania białko-tłuszcz, jakie ma zalety? Na pewno powoduje to, że nie mamy takiego zjazdu Po zjedzeniu posiłku, gdzie posiłek zawiera węglowodany, bo zauważcie, no nie wiem, ja mam tak, moi podopieczni tak mają, wszyscy, których znam, tak mają, zjesz rano węgle i chodzisz tak. Po godzinie, ja na przykład zajeżdżam do pracy, siedzę przed kompem i zasypiam na siedząco. Udowodnione, sprawdzone, sprawdzałem to nawet, no teraz mam te cały czas te śniadania, zaraz po białko tłuszcz, gdzie tam kilka tygodni temu to jadłem, wszedłem na to, no to kurde, jest taka zmuła, że masakra. No ale tak jak mówię, jest to okres, że muszę to wykorzystać, więc tak też i robię. Druga sprawa, śniadania białko tłuszcz są bardziej kaloryczne, dają nam więcej energii, no i nie podbijają tak mocno cukru, więc też myślę, że to jest dobra opcja. No i ja po prostu lepiej się czuję na takim śniadaniu, ale podejrzewam, że wy też, jeżeli już próbujecie, no to każdemu, kto tam jakieś ma dylematy, co jeść rano, no to proponuję białko tłuszcz, czyli na przykład, nie wiem, no jajka, jajka z boczkiem, najlepsze rozwiązanie. Dobra, tutaj sobie stygnie, do tego bez żadnych tam kombinacji dodaję białko. Tutaj akurat używamy Shakeita, moim zdaniem jedno z lepszych białek, jeżeli chodzi o białko Real Pharmu. Tego używam cały czas, polecam każdemu, naprawdę bardzo dobre. 7 frakcji białka, czyli mamy tutaj wszystkie rodzaje. Hydrolizat, izolat, czyli białka, które szybko się wchłaniają. Mamy też białka trochę dłuższe, czyli nawet jest kazeina, jest też koncentrat, także wszystko w jednej puszeczce, a smak jest zajebisty. Ja czekoladę, tak jak wiecie z poprzednich filmów, u mnie czekolada to jest podstawa, więc ja tylko bazuję na czekoladzie, bo uwielbiam ten smak. Pomimo tego, że muszę to pokazać, <laughs> tutaj jest trochę innych smaków więcej i są poprzesypywane już, bo miejsca nie było. No i wiecie, jaka jest dobra opcja? Zamawianie białek w małych opakowaniach. Po pierwsze, oszczędność miejsca, a po drugie, wymienność smaków. Nie nudzi mi się tak szybko taki smak, tutaj mam akurat ciasteczka, nie nudzi mi się tak szybko, bo póki zdążę nim się przejeść, to już kończy mi się opakowanie. Hydrolizat, izolaty, izolat akurat naturalny, 90% białka, proszę bardzo. No ale dzisiaj do suchara mojego może tylko użyję czekoladki. No i tyle, tak wygląda śniadanie mariuszowe. Zaraz tutaj jeszcze coś przyrządzimy dla operatora, żeby nie stał też głodny, bo widzę, że już się tutaj oblizuje na moje płatki. No i zaraz przechodzimy do konsumpcji. Elo. Jednak myślę sobie, że chyba nie wtrążolę tej ilości płatków, więc sobie to blenduję, bo chyba nie pójdzie mi to zbyt gładko. Tak patrzę na to, jaki to suchar. Dodałem trochę mrożonych warzyw, tych warzyw, kurwa. Z samego rana ciężko się myśli. Oczywiście owoców.
Warzyw, kurczę, dodałem brukiew i <laughs> rzodkiewkę z płatkami. Nie, bo zaraz ktoś pomyśli, naprawdę, ty naprawdę dodajesz brukiew? Nie, ale powiem wam szczerze, że jak kręci się te filmy i ludzie to oglądają, to czasem takie dostaję głupie pytania, gdzie na przykład coś powiem dla jaj, a ktoś to myśli, że ja tak naprawdę mówię, więc często właśnie mówię, żartuję, poprawiam się, żeby ktoś nie odebrał tego fest, że mówiłem prawdę. Zobaczcie, ile tego jest. Praktycznie cały blender. Zaraz dodam do tego jeszcze białko. Powiem wam tak, ciężko to się je, naprawdę. W okresie, kiedy już takim jest się dość przeżartym, to wchodzi dość, dość kiepsko. Ale ilości robią swoje, kalorie też się zgadzają. <clears throat> No ale tak musi być, no, w przypadku masy, no trzeba żreć, po prostu trzeba żreć. Masa to jest okres, kiedy przełamuje się swoje bariery żywieniowe, swoje jakieś tam maksy. Jakieś też myślałem, że jem dużo, naprawdę. Myślałem, że kurde, ile ja jem, jaki ja jestem zajebisty, ale ja robię masę i zawsze gówno z tego wychodziło. A tak naprawdę, kiedy zacząłem jeść tak, że już do pożygu praktycznie każdy posiłek i gdzie posiłek już zaczynałem kolejny, a czułem jeszcze poprzedni, no to to jest dopiero robienie masy. Białka 50 gram. Zalewamy wodą i lecimy z tym, panie Malina. Oj kurde, będzie ciężko. Już to czuję. Ale mam nadzieję, że truskaweczki zrobią trochę robotę. No i tak wyglądają śniadania mistrzów. Prawdziwe, realne, a nie tam jakiś kurwa chuju muju, te awokado. Nikt wam tego nie powie. Kurde, gdzie jest zakrywka? No panie operator, kurczę, ktoś zapierdolił zakrywkę. Jest zguba! Kurwa, tak schowane, że to naprawdę trzeba być specjalistą, żeby odnaleźć. Kto by się domyślił, prawda? Ach, ta żona. A, to nie do mnie, myślałem, że to do mnie. Truskawkowo-czekoladowy szejkunio 1,5-litrowy. <laughs> Ale będzie żarełka. Mocno, mocno skomplikowana i finezyjna kuchnia mistera Tomczuka. O. Baja. Przynajmniej jest zimne, bo te owoce były zamrożone, zajebiście wyszło. Dobra, no to zdróweczko. A za chwilę będziemy jeszcze piec jajeczka.
No i jednak będziecie mieli też okazję zobaczyć, jak wygląda śniadanie białko-tłuszcz, czyli boczek z jajkami. Przy okazji takiego śniadania, no przy okazji, no to śniadanie będzie zrobione dla mojego tutaj pana operatora, bo akurat on ma tak w rozpisce, więc tak się dobrze złożyło, że będziemy mogli też pokazać, jak wygląda ta druga opcja w skomplikowanej, finezyjnej kuchni, tak jakby każdy nie umiał tego gotować. Naprawdę, powiem wam szczerze, dieta i gotowanie takich potraw to jest kurwa, to jest naprawdę chwila, moment, prostota, tylko nam się wydaje, że to jest coś takiego trudnego. No ale tutaj nie ma naprawdę finezji. Co mamy? Boczek, w tym momencie to jest boczek wędzony z własnego wyrobu przez mojego tatę. Mój tato robi takie rzeczy sobie dla własnego użytku. Mamy tutaj około 50 gram boczku. Do boczku dorzucamy olej nierafinowany, bo akurat mój pan operator mówi, że jemu to jest bez różnicy, czy boczek będzie i jajka pachniały kokosem, czy nie. Dla mnie akurat przeszkadza, ja nie lubię smaku kokosa w jajkach, więc ja używam na przykład gorszy olej rafinowany, czyli ten bezsmakowy, ale po prostu chodzi mi o walory bardziej smakowe niż te wartości, tak? No gdzieś na oko myślę, tutaj będzie z 5 gram, więcej mu nie damy, <laughs> grubasowi, żeby się nie spadł za mocno. No i co? I zaraz boczuś sobie dojdzie, do tego wrzucamy jajka i wszystko, cała filozofia kolejnego śniadania. A kalorii jest naprawdę dużo, bo tutaj będzie gdzieś może z 500 kalorii. Z samego rana to jest taki dobry, dobry kopniaczek w pupsko, żeby rozpocząć zajebiście dzień. No to się zrobi, dodajemy jajka i zaraz zobaczycie finalnie, jak to będzie wyglądało.
Yeah! Teo da Silva, Jack Mazzoni, Ali and Kai. Here we go!
People talk, but I don't care. I'm fine like a millionaire. Wanna hug me, I say no. Wanna spin me up. People talk, but I don't care. I'm fine like a millionaire. Wanna kiss me, I say no. Wanna love me up.
Let's party, dee dee da, let's party, dee dee da, everybody move your
Voila! Nie ma chyba szybszego i prostszego śniadania niż tak jak widzieliście. Albo blender płatki, albo jajecznica, boczuś. Zajebista naprawdę faza i to na redukcji, i też na masie. Redukcja wiadomo, jakaś ilość okrojona trochę. W tym przypadku, tak jak tutaj widzicie, 3 jajka, 50 gram boczku. No i na przykład na masie troszeczkę więcej jajek, 4, 5 i więcej boczku. Proszę. Smacznego.
Let's go, Morena, sing with me, yo!
Po śniadaniu był czas na drzemkę, jak zresztą widzieliście. <laughs> Tak jak mówiłem, węgle zmuliły, no i niestety nie ma na to silnych. A teraz słuchajcie, no jako że jesteśmy w moim domu, to wypadałoby was oprowadzić, pokazać, tak jak mówiłem na wstępie, jak żyję. No i co jest najważniejsze w domu? Lodówka. W każdym domu najważniejsza jest lodówka. U mnie w lodówce akurat wielkich tutaj przełomów nie będzie.
I'm out of my mind, I'll break the floor tonight. And baby, baby, I'll have you maybe. Spin me once before you kiss me, just hold me. I want you to be my lucky baby. I'm here.
No i tyle. Tutaj mamy wszystko już chyba zwiedzone. To cóż, no zapraszam Was później na dalszą część mojego dnia. Lecimy.
Wytrwałość, odwaga, pewność siebie. To cechy prawdziwego sportowca. To właśnie dla Was tworzymy suplementy. Real Pharm for Real Athletes.